Największy błąd postanowień noworocznych. To nie brak motywacji cię blokuje. Największy błąd postanowień noworocznych to myślenie, że musisz się zmotywować. A prawda jest taka, że twój mózg działa na nawykach, nie na motywacji. Każdy nawyk ma trzy elementy. Wskazówkę, rutynę i nagrodę. Jeśli chcesz coś zmienić, nie walcz z całym nawykiem, zmień tylko rutynę. Przykładowo, nauka przy porannej kawie. Moment, w którym robisz poranną kawę i siadasz przy stole. W tym czasie rozwiązujesz jedną krótką lekcję w aplikacji, na przykład Duolingo, albo uczysz się pięciu nowych słówek. Nagroda, pierwszy łyk kawy po skończonej lekcji oraz dźwięk gratulacji w aplikacji, który daje mózgowi sygnał, to było dobre i uruchamia dopaminę. Ten sam poranek, ta sama kawa, ale zupełnie inny nawyk. pięć minut nauki pomnożone przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni daje ogromny potencjał. Aby utrwalić nawyk, nagroda musi być natychmiastowa, a wskazówka jednoznaczna i łatwa do zauważenia. Możesz monitorować swoje postępy, używając na przykład kalendarza. Zapraszam do subskrypcji i obejrzenia pełnego wideo na moim kanale.